Wiele osób pisało w komentarzach coś takiego. Krytykujesz gry, a sam żadnej nie zrobiłeś. W tym odcinku programu zrecenzuję moje stare cudzysłowieło. Zapraszam do oglądania.
Don't come to me with your problems, I don't need them. Your conscience is a weight that I won't hold. You'd rather be the only one who breaks it. Is it 'cause you've been bought and so young?
Gra Sim Live została stworzona w 2008 roku przeze mnie. Ta gra miała być symulatorem życia, czyli coś w stylu Simsów dla ubogich. W tej grze możemy więc robić, co nam się żywnie podoba. Jesteście ciekawi, jak to wyszło? Chcecie się przekonać, jak okropne i badziewne jest moje cudzysłowieło? Dobra, więc przygotujcie się na porażkę. Menu główne jest puste, jak półki w sklepach w czasach PRL-u. Mamy start, wczytaj, wyjście i napisy. Nawet nie ma tutaj opcji. Ogólnie to najbardziej żałosne menu, jakie widziałem w grach komputerowych. Do tego w tle nie ma żadnej muzyki. Nie mogło być gorzej. Teraz opowiem w skrócie o chadzie. Nad naszym bohaterem jest belka, która ma udawać zdrowie. Gdy zmniejsza nam się owe zdrowie, ten pasek się skraca i zmienia kolor z paskudnego zielonego na okropną czerwień. Dziwne też jest to, że nie ma nad zdrowiem pasku pokazującego, ile mamy pieniędzy, ponieważ w tej grze się kupuje, ale o tym potem. Teraz opowiem o grafice, która jest ohydna, jak stary i przeterminowany gulasz z Tesco sprzed miesiąca. Nie dość, że grafika w tej grze jest zrobiona w Paincie, to jeszcze są to okropne kwadraciki połączone ze sobą, piksele na każdym kroku. Ta gra miałaby dobrą grafę, gdyby była sprzedawana z 20 lat wcześniej, w czasach starego Atari. Teraz wiem, dlaczego w tym cudzysłów mieście jesteśmy sami. Pewnie już przed wejściem szykowali się do wyjścia i wydalenia swojego pokarmu. Ale cóż, nie samą grafiką się żyje, zobaczmy tą grę z innych stron. Jak już mówiłem na początku, ta gra miała być symulatorem życia, ale jak zwykle w żałosnych grach, nie udało się to, gdyż tutaj nie ma za grosz realizmu, ponieważ gdy kupujemy pizzę na zamówienie, nie musimy się ruszyć, żeby dać kasę. Jedynie przyjeżdża wóz i zanim się obejrzysz, tracimy kilka pieniędzy i auto odjeżdża w siną dal. Gdy wchodzimy do sklepu, nie widzimy sprzedawcy, tylko białe tło z guzikami do kupienia jedzenia. A odnośnie żarcia, jest nierealne, ponieważ gdy mamy na przykład 30% życia, zjemy cokolwiek i już jesteśmy w pełni żywi. A co do zdrowia, jest kolejną rzeczą dziwną, ponieważ co równe 2 sekundy odejmowany jest jeden punkt zdrowia. Taki realizm można sobie w dupę wsadzić. W tej grze mamy kilka budynków, swój dom, kino, bank, kumulacja lotto, sklep oraz park i pizzerię. Te ostatnie to budynki, w których nic nie da się zrobić, taki jakby zapychacz. Myślicie, że w domu będą takie rzeczy jak toaleta, kuchenka, w której będziesz mógł robić jedzenie i telewizor? Jesteś w błędzie. Mamy jedynie telefon, z którego możemy zadzwonić tylko po pizzę i fotel, który nas blokuje w przejściu. Kino to po prostu czarne tło, z jednym szarym prostokątem i małymi pomarańczowymi. Jedyne co się zmienia to muzyka. Zmienia się w muzykę z Gwiezdnych Wojen, oczywiście w słabej jakości. Sklep i bank to białe tła z guzikami, jedynie lotto to atrakcja, ale o nim później. Nie dość, że gra nie jest w ogóle symulatorem, to też jest nudna jak flaki z olejem. Tylko prawdziwy twardziel wytrzymałby z tą grą minutę. Dlaczego? Ponieważ ta gra jest za bardzo schematyczna i głównie chodzi o to, żeby dokarmiać naszego bohatera, żeby nie zdechł. I tak dosłownie, przez całą grę, nie ma innego celu. Dostajemy kasę, żeby tylko kupywać żarcie. No dobrze, możemy też kupić gazety, ale one w ogóle nie istnieją. Postawiono na jedzenie i basta. Poza tym nie ma tutaj nic ciekawego. Gdy chcecie bardzo szybko zasnąć, a żadne środki nie pomagają, polecam wam tą grę. Teraz opowiem o tej kumulacji, która jest po części zaletą. Jest to jedyna forma zabawy w całej grze. Tak to jedynie musimy jeść i kupować. Ale z drugiej strony, lotto nie jest fajne. Dlaczego? Ponieważ nie dość, że te piłeczki poruszają się jak mucha w smole, to też w dziwny sposób się do siebie przyklejają i w dziwny sposób się poruszają i szansa wygrania jest jak 1 na milion. A po wybraniu naszego numeru, robi się nowa piłka, tym razem o kolorze żółtym, w zupełnie innym miejscu. A jeszcze dziwniejsze jest to, że poprzednia piłka nie zostanie usunięta. Teraz o fonii w tej kupie gówna. Jedyne co możemy usłyszeć w tej cudzysłów grze to dwie ukradzione muzyki MIDI z internetu. Tak, nie znajdziecie tutaj żadnych odgłosów typu wygrałeś w losowaniu loto, kupiłeś żarcie, dzwonienie z telefonu i tym podobne. Postawiłem tylko na muzykę w formacie MIDI i nic więcej. Choć ta muzyka jest ukradziona i jest w słabej jakości, jest nawet dobra do słuchania. I co dziwne, wpada w ucho. A odnośnie muzyki dziwne jest to, że gdy wyjdziemy z jakiegokolwiek budynku, na przykład ze sklepu, to główna muzyka się zaczyna od nowa, co według mnie jest dziwne, ale bardzo szkoda, że nie było żadnych dźwięków oprócz tych dwóch utworów, bo może to w jakimś stopniu uratowałoby tego cudzysłów symulatora. Teraz zakończymy recenzję, czyli podsumowanie. Reasumując, gra Sim Live to shit nad shitami. Grafika jest wyjęta z tamtego wieku, jest to po prostu pikseloza w Paincie. Nic dodać, symulatorem życia ta gra na 100% nie jest, ponieważ nic nie jest realistyczne w tej grze. Naprawdę, grywalności też tutaj w ogóle nie ma, tylko Chuck Norris przeszedłby więcej niż 5 minut tej gry nie zasypiając ani na moment. Chyba jedną z lepszych rzeczy w tej grze to lotto, jakieś urozmaicenie od kupowania i jedzenia, ale lotto to też frustrująca rzecz. Audio jest średnie, ponieważ nie ma żadnych odgłosów oprócz dwóch utworów MIDI. Ogólnie gra bardzo słaba, gdybyście ją dostali w swoje łapska, od razu bez włączania wyrzućcie przez okno lub spalcie. Grafika -1,5. Audio 4.
Grywalność. -1. Ocena końcowa. -1.